Cześć! W dzisiejszym filmie zapraszam Was na recenzję Arki Noego od marki Dumel. Arka Noego jest interaktywnym statkiem, który porusza się w sposób imitujący ruch statku na wodzie. Porusza się dzięki kółkom, które znajdują się pod spodem statku. W skład arki wchodzi 9 plastikowych zwierzątek oraz Noe. Każda figurka posiada swoje miejsce na podstawce. Aby ułożyć zwierzątka na arce, trzeba je dopasować po kształtach śladów zwierząt lub po podstawkach w kształcie figur. Po poprawnym dopasowaniu figurki wydają one charakterystyczny dla siebie dźwięk lub mówią odpowiedni wierszyk.
Futerko bielutkie ma nasza owieczka. Wełna się układa w malutkie kółeczka. I gdyby trawa miała kolor niebieski, owieczki wyglądałyby jak chmureczki.
Przy pojedynczym kliknięciu w figurkę zwierzątka wydają odgłos, a przy kolejnym mówią już wierszyk.
Sprytny konik w głos się śmieje i tam biegnie, gdzie wiatr wieje. Gna po lasach, łąkach, polach, może ziemię też zaorać.
I tak naprzemiennie mówią albo wierszyk, albo wydają odgłos.
W miejsce nosa dziurki dwie. Jest szczęśliwy, gdy coś je. Brzuszek zawsze upaćkany. To prosiaczek nasz kochany. Krowa dziś ma ważną sprawę. Cały dzień przeżuwa trawę. Gdzieś na łące, niedaleko. Dzięki krówkom mamy mleko.
Na statku znajdują się też inne interaktywne elementy.
Kogut umie wszystkich budzić. Krowy, konie, owce, ludzi. Czy jest słońce, czy wiatr wieje. Kukuryku głośno pieje. Ryba lubi pływać, spacerować nie chce. Ma ogon i łuski, nie bierz jej na ręce. Chcesz z nią porozmawiać o podwodnych cudach? Ryby głosu nie mają, to ci się nie uda.
Noe wybudował arkę, taki okręt, dużą barkę. I zwierzęta zebrał po to, by niegroźny był im potop.
A na dachu znajduje się małe, interaktywne, kolorowe pianinko. Zabawka niestety nie posiada regulacji głośności. Moim zdaniem jej poziom głośności jest idealny, ale jeśli dla Was by się okazała trochę za głośna, no to zawsze możecie jej głośniczek zakleić taśmą klejącą. Natomiast na minus na pewno uważam to, że nie posiada wyłącznika i żeby ją wyłączyć, musicie wyciągnąć z niej baterię. Na szczęście pozostawiona z bateriami i włączona nie uruchamia się sama, nie wydaje w nocy żadnych tam dziwnych, budzących i podejrzanych dźwięków. Do pojazdu można przyczepić linkę, aby dziecko mogło ciągnąć pojazd. Posiadamy Arkę Noego już prawie 2 lata, bo nasza córka dostała ją w prezencie przed roczkiem, ale to właśnie w okolicach roku najbardziej się nią zainteresowała, kiedy już sama potrafiła po prostu te zwierzątka do arki wkładać. No i ta zabawka moim zdaniem właśnie świetnie się sprawdzi jako taki prezent roczkowy. Jej cena to około 150 zł. Ja bardzo lubię większość zabawek od marki Dumel. Tą szczególnie polecam, bo podoba mi się w niej po prostu taka wielofunkcyjność. Bo nie dość, że jest sorterem, uczy odgłosów zwierząt, jakieś wierszyki ma w sobie, ma jeszcze takie kolorowe pianinko, gdzie też możecie ćwiczyć <laughs> granie w laskotek na płotek. No to w dodatku zabawka sama w sobie też jest pojazdem i możecie się nią bawić jako statkiem, no i ciągnąć ją za linkę. Jest bardzo fajna, ja ją polecam. I to tyle ode mnie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!